Jak teraz spadnę, to się zabiję.
Spokojnie, powinieneś się uratować.
No, tak jak pamiętam kiedyś, no już mam déjà vu, Grzesiu. Jak ja, ty kiedyś mówił, Dawid skacz, to było wtedy w, przy, w tej, przy tej lawie. Dawid skacz,
Są kulki, są kulki i złota skrzynka jest.
Wiesz, było dużo pełnego terenu, a spadłem do lawy i tak. Dobra, powinienem co robić? Trafić, tak? Grzesiu, jesteś chujem.
I gdzie ty tam
Ja! Grzesiu, jesteś zajebisty.
Piasek, więc...
Jest Grzesiu, Grzesiu, chuju, ty pa... Piasek? No to już koniec raczej jest.
Ale co?
Yy, no bo jak jest piasek, to koniec znaczy.
No więc...
Tak, Grzesiu, mamy ten Chrismon, Grzesiu.
Dąż do niebieskich.
Jest! Ale ja tylko widziałem to na filmach, ten Chrismon, więc jakby co, to ja jeszcze nie byłem tam w środku. Za... <gasps> Lol, i znalazłem dungeona.
Ale ja mam laksy teraz w Terrarii.
Czemu?
Nie wiem, tak czasami mam. Dołącz do niebieskich.
To łączam do niebieskich.
Gdzie tu jest Chrismon?
Tutaj jest. Co mamy? No nic ciekawego. <laughs>
I co masz w skrzynce?
Pro! To... Do...
A dwie skrzynki.
Mam... Czekaj, slajd. O, mam to. Lepsze wspinaczkę, tą lepszą wspinaczkę.
Te buty?
Nie, mam Violet Climbing Claws i Show Spikes. To mam to, co to mnie ześlizguje.
Aha, i teraz może, wiesz, teraz możesz z tego coś zrobić, tak super akcesoria.
No. No, tylko jak to działa jeszcze? Co ja mogę jeszcze robić, jak to zdobyłem?
Yy, możesz wchodzić po ścianach normalnie.
Jeśli lubię cię.
Tylko musisz to najpierw złożyć. Ej, tu jest to martwe gunwo?
E, tak, to, to jest właśnie po prostu inna wersja korupcji. Tylko, bo właśnie potem odkryłem... Ja, zajebiście się teraz spina po tych ścianach! Żartuję. I tu z...
I to...
Pinky! Chopankę! Czekaj, muszę go zabić. My challenge! Jep, dostałem golda. Za niego. Teraz nie mogę zginąć.
Jakoś tu nic nie widzę, ej.
Trzy golda mam! Trzy golda mam!
No z bossa.
Jest na pewno. Może, da, może blisko albo dalej, ale wiem, że po, po altarze jest...
O, jest.
Nie idź jeszcze beze mnie, bo, bo ja tam jeszcze nigdy nie... Znaczy, no nigdy nie byłem, w sensie, że... Um, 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 nieważne.
Widzę te altary dziwne. Ej, a masz jakieś gluty, żeby zrobić pochodnie?
Y, tak, mam nawet drewno. Ale dwa.
No to daj mi, daj mi te gluty.
Sześć pochodni mam. Mam.
O, slime jest. Może będą gluty. Gluty mi daj.
Ło kurde, ale fajnie się zmieniło.
Dawid.
Co? Aha.
Daj mi gluty.
Jeb, tak ci nacharałem na koszulkę. Masz. Jeb. Są te...
Ile ty masz żelu?
No, wolę papierosy niż żelki. Dobrze.
Ej, dobra, masz pochodnie.
Ej, co? Ej, nieważne, wolę żelki niż papierosy.
Masz pochodnie tu.
Co? Aha. I tu, tu, tu takie alternatywne latające gówno jest. Ale słabsze jest, mi się wydaje. Chociaż tak samo przeszkadza jak tamto. <gasps> Jak to pięknie wygląda. Wydaje mi się, że to jest lepsze niż tamto. Od Chrismanowa. Patrz, tutaj pomieszane pajączki.
O, w dupę.
<laughs> Pff, jaki dźwięk! Dobrze, ja co, ja wolę tutaj wejść jednak. Chodź tutaj.
Ja też.
Nie, tu jest altar. Tutaj chyba już nic.
A jaki tu jest boss?
Um, coś podobnego do Eye of Cthulhu. Tylko nie, tutaj nic nie ma niestety. Ja sobie to wezmę chyba. Albo nie, po co mi, skoro mamy teoretową. Gdzieś idziesz? Fajny dźwięk. Taki inny. <gasps> Wspinałem się po ścianie.
No.
I to bardziej mi pomaga do Hoka teraz. Które przypominam.
No.
<gasps> Jakie fajne wejście. Patrz, taki fajny dungeon. Wow, ale wejście. Fuck. Uważaj.
Zajebiste.
No, to, to jest lepsze niż ta korupcja, mi się wydaje. Szkoda, że tego nie mamy na naszym świecie. No wiesz, bo to jest akurat nowe. Nie, nie, nie spadaj!
Kurwa.
Sp- jak głęboko?
W pizdu.
Bo jak teraz spadnę, to się zabiję.
Spokojnie, powinieneś się uratować.
No, tak jak pamiętam kiedyś, no już mam déjà vu, Grzesiu. Jak ja, ty kiedyś mówił, Dawid skacz, skacz, to było wtedy w, przy, w tej, przy tej lawie. Dawid skacz, skacz.
Są kulki, są kulki i złota skrzynka jest.
Wiesz, było dużo pełnego terenu, a spadłem do lawy i tak. Dobra, powinienem co robić? Trafić, tak? Grzesiu, jesteś chujem.
I gdzie ty tam spadłeś?
Ja! Grzesiu, jesteś zajebisty. Spadłem na sam dół, ale te, do wody.
No już, myśl, już myślałem, że u, umrzesz.
Ej, nie, nie ruszaj tego jeszcze. A, o, co miałeś w złotej skrzynce?
Jest przywoływacz, przywoływanie do i ekstraktor. Nie wierzę.
Ale przywoływanie do czego?
Przywołanie oka tego, oka i ekstraktor. Kurde, co?
Grzesiu, to jest najlepszy dzień świata. No. I o, pamiętaj, mogę zniszczyć te serducho?
Miksturki po sto i glowsticki. Glowsticki mi niepotrzebne. Serducho?
Ej, co, co to jest? Tak, serducho mogę zniszczyć? Bo to się coś dostaje za to.
Czekaj.
M. Bo dostałem coś.
Nic. E, nic.
Czekaj, bo co to, to jest? Muszę zobaczyć, czy to jest lepsze. To jest... O matko, czekaj. Zobaczymy.
A to jest taki pistolecik, tylko wolniejszy. Znaczy szybszy. A to?
Ej, uwaga. Patrzę, co dostałem i...
Masz ten pistolecik, nawet dobry jest.
Czekaj.
Co to kurwa jest?
<laughs>
Pochmurnie. To z różdżka jakieś?
No. Ej, dobra, muszę powyrzucać coś, co jest mi niepotrzebne.
A co to w ogóle robi? Ile tam damage zadaje? Robi coś ciekawego, czy nie?
Yy, wiesz, nie wiem. Piszę niby dwanaście damage'a.
A to pewnie jak pada na niego. Wiesz. Bo to musi dużo obrażeń zadawać.
No.
I po pokopiemy się potem jeszcze w dół, bo chcę zobaczyć tam jaskinię. Może ładna będzie.
Dobra, teraz do tego o...
Tylko uważaj, bo ten boss jest, chyba będzie silny, mi się wydaje, wiesz? Bo to jest nowy boss.
Dobra, to...
A wiesz, to nowy...
Chodź tutaj.
Nie, ja tu zostanę sobie w tym miejscu.
<laughs> Dobra.
Aha, bo, i mój, bo jak widziałem tego bossa, to latają takie gluciki za nim. Więc trzeba te gluciki najpierw zniszczyć, a potem dopiero bawić się z nim. Ale najlepiej bić go na ten, na zasięg.
Uwaga.
Więc przygotuj się do tego bossa, bo to może być silny boss. A ja sobie już trzy, trzy goldy schowam. O kurwa. Brain of Cthulhu. Uważaj. Jest! Idzie!
O, w dupę!
Niszcz to szybko. On jest wolny na początku, on, ale on się teleportuje, wiesz?
To dzięki, że mi to mówisz teraz.
Ale niszcz to, niszcz to. Po nim się dostaje nowe sztabki. Coś podobnego do, do ten. No.
Skończyła mi się mana.
Niszcz te beboki. O. On teraz będzie wolny, jak zniszczymy te beboki. Bez, bez tych beboków będzie słaby. Fuck, tylko ten teleport jest mocny, ja nie chcę tutaj być.
On mocno bije dosyć.
Ej, ja mu nic nie robię. Widziałeś to?
Gdzie on jest?
Ej, co się z nim stało?
Przemienia się.
O kurwa. On nie ma tych beboków, ale teraz się teleportuje, to najgorsze. Ej, nawet szybko idzie. Lepiej, lepiej niż tym okiem. <laughs>
Ej, weź mi pomóż.
No pomagam.
Mam tyle H P, że masakra.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
O ty chuju. O ty chuju.
Kur...
Przepraszam.
Dobrze, to zrobiłem go.
I co dostałeś?
Eee, no, nowy przedmiot, Cremitan Ore i, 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 i Tizu Sample. To jest pewnie coś odpowiednik tego Shadow Scale. Za co się robi te zbroje. To zróbmy jeszcze jednego bossa, co? Idziesz?
Czekaj, a ten pistolecik strzela kulami?
Mhm, tylko szybko. Szybko strzelaj.
Aha, to ja nie, nie mam kul.
Chcesz połowę z moich? Bo mam dziewięćset.
Nie dzięki. Czekaj, patrzę, patrzę, żeby se manę zrobić. Włożę se bran... A, nie można stakować itemów, kurde. Ale ekstraktor! Ja, jaka to będzie rzeź. I zrobimy oko u siebie tym razem, ten mam nadzieję.
No.
Grzesiu, zostań tutaj może na chwilę, co?
Czekaj, ja pójdę tutaj wysadzić te, to coś. Uważaj. Dawid.
Grzesiu, ładny rysunek czy zrobiłem?
Bardzo.
Dziękuję. Jestem taki kreatywny.
Rozwalam kolejne.
Przynajmniej, przynajmniej to umiem zbudować. Ale szybko Blood Moon ten powstał. Ale chociaż Blood Moon może być inny tutaj, więc, więc uważaj.
Ale nic, nie, nic się nie stało.
Może będzie tutaj nowe stworki na Blood Moon, jeśli to tak o to zadbali. Grzesiu, ale jestem piękny. I będziemy tu, zostawimy sobie ten świat, bo jest fajny. I będę czasami pamiętał ten tutaj ładny, yy, ładne coś. No. I to będzie jako specjal. Będzie ostatni odcinek i pokażę tutaj w tym miejscu, że będziemy kończyć tutaj w tym miejscu odcinek. Ostatni. Tak. To jest moje marzenie. Nie, żartuję, pewnie mi się ten świat skasuje.
<laughs>
I on jest odporny na magię, ten koleś.
Giń!
Zablokował mnie! Yy. Yy. Dodge, motherfucker! Dupa z roku! No. Teraz powodzenia tobie, Grzesiu, życzę. Chociaż nie, nie możesz zginąć. Proszę, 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 nie gin jeszcze, nie gin, nie, nie możesz jeszcze ginąć. Wiem, że zginąłeś, ale nie możesz.
Już zniknął.
Jeszcze dla nas daleko jest, wiesz. Dobra, pierdolmy to, będzie cięcia. Nie? Tak naprawdę pokażemy, że go pokonamy. W tym momencie, że tu gdzie walczyliśmy, to się pokaże taki, taką rekonstrukcję tego, że, że tak naprawdę wygraliśmy.
Ej, ja bym musiał ogarnąć ekwipunek.
Ja też. Ym, niedawno to ogarnąłem.
A żem tu nawrzucał tych bombów.
Kurwa, kurwa, kurwa! Trzy golda straciłem. So, what now? Nie, mam dwa golda. Jestem biedna. Nie mogę tak ginąć ciągle. Hmm.
Zostało ostatnie, ostatnie, które widzę.
O. I kurde, zaraz zapłodnimy ten nasz świat meteorytami. Więc tak, Grzesiu, jesteśmy świeżo po naszym świecie pobocznym. I dlatego wracamy do swojej... Ja idę długo idę, kurwa, pierdolę. I co ja zdobyłem? Co to jest? Zombie arm. dwanaście melee damage. Idę napierdalać zombie ręką. Ej, chcesz zombie ręczkę? Patrz, mam zombie ręczkę. Mogę tym napierdalać za dwanaście.
Idę obczaić guida.
Czemu akurat tym zombie nie biją, nie? A przecież oni mają to przymucowane. Przymucowane. Gdzie jest guid?
Tu.
O. Idę zrobić, co on może... Idę zobaczyć, co on może zrobić.
Crafting.
Co mogę zrobić za tą rękę. Mogę zrobić zombie slime. Uwaga, też mam crafting. Mogę zrobić Cryomantan bar. I coś tam jeszcze. <gasps> Jakie zajebiste defensy mają tutaj. Mam o dwa procent zwiększony damage, jeśli bym to użył. O, mogę zrobić tego. The Meatball. To jest taka, taka fajna kuleczka, która się rozciąga. Flesh Grinder. Czekaj, a jaki kil kilof jest zajebisty? siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pickaxe power. Wiem, że z tego mieczyk można zrobić, ale na razie nie widzę, żebym z tego mógł mieczyk zrobić. Mm, mm, tyle fajnych Grzesiu, Grzesiu. Tyle fajnych Grzesiu, Grzesiu.
Ile kasy będzie?
Tylko o kasie myślisz.
No idźcie zrobić ten super item.
Moja! Chodź tu do mnie, gwiazdeczko moja. Ty polub, a? Ja przymocowałem się do ściany. Nie, nie. Chciałbyś też tak, co?
Idę sprzedać rzeczy niepotrzebne.
Kurwa. Fallen star, fallen star, fallen, fallen star.
O w duszę ile golda. dwadzieścia dwa golda mam.
Idę z naszej rzecz, naszych rzeczy. Czekaj, mana crystal co zrobię. Co mi tam? O, tada. Ej, najpierw meteoryta bar zrobię sobie. Bo nie, nie po to to zbierałem. czterdzieści cztery. Ty, ty. Krament. Aha. Jezus. Ten mieczyk jest lepszy od mojego mieczyka pedalskiego. Matko Grzesiu, te, te bronie są zajebiste.
No. Lol. Ja nie wiem, z czego on korzysta.
Masz meteoryt? Czy nie masz? Halo?
Nie wiem, z czego to korzysta. Przesuń się.
Masz może mud block? Może z mud bloku? No znowu mi zabrałeś.
To jest snow.
Mi się wydaje, że z mudbloku, bo tam był taki koleś, który używał mudbloku, ale...
No wiem, wiem właśnie.
Yy, czy mogę poprosić o ten... Yy, no.
Idę zobaczyć.
Meteoryt? Ma, mogę poprosić o meteoryt? Mogę poprosić o meteoryt?
Nie mam meteoru już.
No to zbierałeś przy okazji. Co już co?
Ale ja, z- ja zrobiłem se hełm.
Ale tam z, ze mną zbierałeś, pamiętasz? Ja tam strasznie.
No, no to zrobiłem se hełm właśnie.
A myślałem, że wcześniej miałeś hełm z tego.
Nie. Mam tylko takie coś. Aha, już wiem.
Co? A.
Potrzebujemy s i l ty, s l u s h. Czyli co to może być? Dawid.
To jest jakiś blok. Tylko e, coś podobnego do mudbloku.
Czekaj, idę zobaczyć na internetach. Ej, i zaraz oko złożymy.
<laughs> Złożymy. O kur... ja mogę zrobić meteorytowe te kuleczki. Za jeden sztab... Wow, za siedem... Ja. Mm. Not bad at all. Ale nie chce mi się.
I to nie musimy mieć tego kolorowego świata?
A ja nie wiem.
Czekaj, patrzę jeszcze raz na ten filmik, ten pro taki.
Jakby się ktoś pytał, dlaczego zrobiłem ten mieczek, to tylko po to, żeby złożyć sobie z tych czterech mieczyków. Sobie to schowam w skrzynki, żeby tak sobie sobie stało. Bo potem będę miał ognisty i trawiasty, jak mi się uda tylko. I jeszcze muramasę. Chcesz siekierkę?
A jaka?
War Axe of the Night.
No, daj.
Jeszcze na trzecią mi starczy. Nawet dobro masz. Zapraszam, możesz sobie wziąć.
Jest nam potrzebny muł i...
A chcesz jeszcze młotek?
Muł i breja.
Ej, tutaj na dole masz, na dole masz jakby co.
Czyli...
Ten siekierkę. Chcesz jeszcze młotek?
No, no możesz dać.
Masz.
Ale burżuj David.
Przecież jeszcze mi starczyło na swój młotek i siekierkę. Kurde, Grzesiu, zajebisty jesteśmy. Zajebiści jesteśmy.